W pewnych zakresach Unia robi świetną robotę. Po drugiej stronie barykady Unia wymyśliła, że my będziemy przykładem dla innych, tym jak powinno się tworzyć gospodarkę na taką super turbo ekologiczną, zieloną. Tylko czyim kosztem to ma nastąpić? Ma nastąpić kosztem nas. Chodzi o podatek transgraniczny C B A M za to, że ja sprowadzam surowiec stąd czy stamtąd. W Unii Europejskiej limit na tonę na przykład aluminium jest taki, zatem skąd pan sprowadza? Aha, stąd. Dla tego kraju średnia jest dwie tony C O dwa na tonę na przykład aluminium jest wyższa, więc proszę za tą różnicę dopłacić. Czyli jak pan Banaś sprowadził tyle i tyle ton aluminium, no to tyle i tyle ton C O dwa teoretycznie wytworzył więcej gdzieś tam to zdobywając i do widzenia. Jak to będzie wyglądało realnie? Przeniesiemy to na cenę produktu. Czy to sprzedam? Wątpię. W Europie być może. Przy próbie sprzedaży tego gdzieś na rynkach zagranicznych my jesteśmy niekonkurencyjni. I w Europie stworzy się zamknięta enklawa, gdzie ludzie będą płacić dużo za wyroby. U nas pralka będzie kosztowała pięć tysięcy złotych, poza Unią Europejską ta sama pralka tego samego producenta będzie kosztowała dwa i pół tysiąca złotych albo trzy tysiące złotych. Tylko dlatego, że jest wyprodukowana poza Unią Europejską.